Trzeba zawsze brać pod uwagę to, nie tylko to, jak język jawi się na scenie, ale również jak to samo w sensie fonetycznym czy braku fonetyki jest odbierane przez postaci w świecie fikcyjnym. W latach dziewięćdziesiątych tutaj było przedstawienie Antoniusza i Kleopatry w reżyserii Krzysztofa Babickiego, obecnego dyrektora Teatru Miejskiego w Gdyni. I tam, um, albo może to był Troilus i Kresyda. I tam była scena dialogu, gdzie jedna osoba mówiła, a druga odpowiadała na saksofonie. I oczywiście saksofon jako przedmiot istniał tylko w naszym świecie, bo w świecie Troi nie było saksofonu, a dźwięk saksofonu, który myśmy słyszeli, był tylko tym dźwiękiem, który, który w naszej rzeczywistości zaistniał. Natomiast dzięki konwencji teatru rozumiemy, że w świecie Troi była to normalna wypowiedź fonetyczna człowieka, który posługiwał się nie saksofonem, tylko językiem. I tu zwracam Państwa uwagę na to, że dzisiejszy teatr bardzo chętnie właśnie korzysta z tych możliwości takiego rozziewu pomiędzy tym, co, co, co widz słyszy i, i co słyszy postać w, w świecie kreowanym. I z tego niekiedy bardzo ciekawe y, mogą wynikać y, y, sceny y, ciekawe artystycznie i, i, i myślowo. <clears throat> Także y, mówiąc, i to od razu chyba y, obrazuje Państwu, że zjawisko języka na scenie jest daleko szersze niż można by przypuścić, bo, bo, bo <clears throat> brak y, ekspresji fonetycznej na scenie wcale nie oznacza, że, że ludzie nie mówią w świecie fikcji. I odwrotnie, zachowania werbalne na scenie nie, nie muszą oznaczać, że ktokolwiek mówi w świecie fikcji. <clears throat> Tu wspomniałem jeszcze o glosolalii, to jest takie, takie też zjawisko, kiedy, kiedy człowiek czy, czy ludzie starają się naśladować cechy jakiegoś wyimaginowanego języka i mówią niby, niby językiem, który rozumieją, ale jest to bełkot nie, nie, bez znaczeń, jest to coś językopodobne. I ta glosolalia jest niekiedy w dramacie stosowana, a nawet były całe dramaty napisane w ten sposób.
Sam słyszałem dramat o... Ale to był dramat radiowy, gdzie, gdzie była inwazja jakichś przybyszów z zaświatów i cała, cała sztuka była wypowiedziami w języku nieistniejącym. Oczywiście tych przybyszów z zaświatów, chociaż fonetyka, przynajmniej poszczególne fonemy były bardzo zbliżone do fonetyki polskiej, no ale to wynikało może z braku wyobraźni autora. U Szekspira też mamy jedną scenę, przynajmniej jedną pamiętam, napisaną glosolalią. To dzisiejszy teatr też eksploatuje, ale bardziej lubi znęcanie się nad, nad, nad klasyką po to, żeby, żeby pokazać swój dystans do, do literatury i do, do konwencji literackich, które według ideologii dzisiejszych czasów z, z, mają zdolność zamazywania prawdy o świecie, a nie odkrywania prawdy.